Partnerem kanału jest CHRONEO.pl, miejsce, gdzie kupisz od ręki nowe i używane zegarki Rolex, Omega, Cartier z gwarancją autentyczności. Cześć, Mateusz z tej strony. Zapraszam Was dzisiaj do filmu na temat zegarków Janka Sarnowskiego, zegarków z linii Zwiadowca, czyli najnowszej linii od Janka, chyba drugiej dopiero linii zegarków, która w zamyśle miała być Field Watchem, a okazała się, jak to Janek sam określa, anti-Field Watchem. Czyli taki zegarek w typie Go Anywhere, Do Anything z lekkim twistem, niby sportowy, a z tarczami kamiennymi, które w tej branży uchodzą za coś bardziej eleganckiego, bardziej takiego ekstrawaganckiego i nie zawsze pasują do zegarków typu gada, a tym bardziej do Field Watchy. Ja już o tym zegarku Wam wspominałem przynajmniej dwukrotnie. Mówiłem w podsumowaniu targów Aurochronos. To był mój wybór z tamtych targów najciekawszego zegarka. Ja sam zdecydowałem się kupić ten zegarek na targach. Co prawda tak for fun, z kolegą na spółkę <laughs> kupiliśmy ten zegarek głównie po to, by wesprzeć Janka i cały ten projekt. Później wspominałem o tym zegarku, gdy robiłem taką polecajkę, drugą część polecajki zegarków w budżecie do 5000 zł, gdzie wspomniałem o tym zegarku w formie warunkowej, mówiąc, że to może być ciekawy wybór w tym budżecie zegarka, który nic nie udaje, który reprezentuje sobą wręcz niesamowity stosunek jakości do ceny. To było drugi raz, kiedy wsadziłem w moją polecajkę zegarki, z którymi sam nie miałem większego doświadczenia. Pierwszy raz w przypadku Nomosa Wartimera, później w praniu okazał się słuszny. Natomiast drugi przypadek, przypadek Scouta, okazał się również słuszny i o tym chciałem dzisiaj z Wami porozmawiać. Mam tutaj te zegarki, ich prototypy właściwie, bo są to wersje prototypowe zegarków, które nieznacznie zmienią się w wersji produkcyjnej, ale już myślę, że jestem w stanie swoją opinię wyrazić na podstawie tych kilku tygodni noszenia obu tych zegarków. I co najważniejsze, co już muszę Wam powiedzieć, to na pewno mnie nie zawiodły. No dobra, widzieliście już pewnie tytuł lub napis na miniaturce, bo jeszcze nie wiem, jaki będzie tytuł, ale już wiem, co chcę nim przekazać. W mojej opinii jest to zegarek za tani. To jest pierwszy raz, gdy coś takiego mówię, wręcz pierwszy raz, gdy o czymś takim w ogóle myślę. To jest zegarek za tani. Ja nie kumam, jakim cudem ten zegarek kosztuje ten lekko ponad 2000 złotych. By zrozumieć, czym tkwi cała ta magia, to rozłóżmy go na czynniki pierwsze. Zacznijmy od tarczy, bo to jest taki najbardziej oczywisty element tego zegarka. Mamy tutaj tarczę z naturalnego kamienia. W przypadku tych dwóch edycji jest to wspomniana tarcza z ametystu oraz z lazurytu. W przyszłych edycjach będą tarcze z wykorzystaniem innych kamieni, wyłącznie kamienie naturalne, co też jest warte podkreślenia. Niczego tutaj te zegarki nie udają. Mamy tutaj Miyotę 9039, czyli prawdopodobnie najlepszy tani mechanizm, jaki możemy wsadzić do takiego zegarka. Najlepszy mechanizm, jaki możemy spotkać w tanich automatycznych zegarkach. Więc tutaj na pewno już plusik, ale ten mechanizm nie wygląda jak standardowa Miyota. Mamy tutaj widoczny na pierwszy rzut oka symetryczny rotor, bardzo odróżniający się od tego, co widzimy w zegarkach w ogóle, nie tylko w zegarkach z niższej półki. Tutaj masa wolframowa, to obciążenie wolframowe zostało zamocowane pod powierzchnią rotora, więc z wierzchu widzimy tylko pięknie wycięty i nawet lekko ładnie ozdobiony rotor w kolorze czarnym, ale to jest dopiero początek. Pod nim mamy bardzo ładnie zdobione mostki w kolorze złotym. Ja zachodziłem w głowę, jak to jest wykonane i czemu więcej firm tego nie robi. Zapytałem autora zegarka, jak wygląda cały proces przygotowania tego mechanizmu i odpowiedź była dla mnie zaskakująca. Ponoć mostków Miyoty nie da się w taki sposób ozdobić. Są za cienkie i po wykonaniu takich grawerów nie spełniałyby już swojej funkcji. Więc były kupione całe Miyoty 9039, rozebrane mostki i rotor przeznaczone do <laughs> recyklingu i zamocowane nowe mostki i nowy rotor, który został wcześniej przygotowany przez wykonawcę tego zegarka, pozłacany, wykonane na nim zdobienie, więc mamy tutaj ogrom włożonej pracy, by ten mechanizm nie wyglądał jak standardowa Miyota. I trzeba przyznać, że udało się to znakomicie. Jest to bez dwóch zdań najładniej wyglądająca dupka zegarka w tym budżecie, a myślę, że ciężko równie ładny dekielek nawet w przedziale powiedzmy do 5000 zł. Wygląda to bardzo dobrze, wygląda to na tyle dobrze, że nawet mnie chce się obracać ten zegarek i na niego zerkać, a jestem już trochę rozpieszczony, rozpuszczony zegarkami z mechanizmami ręcznie zdobionymi i rzadko zaglądam na jakieś takie podstawowe werki, nawet gdy mam przeszklony dekiel w zegarkach napędzanych takimi mechanizmami, ale w przypadku Scouta łapałem się na tym, że chętnie spoglądam na mechanizm tego zegarka, więc tutaj wielkie brawa. No, jest to element na pewno najbardziej kosztowny w wykonaniu tego zegarka, który myślę, że stanowi znaczną część ceny, znaczną część kosztów produkcji w tym wszystkim, ale jest to ten element, który robi ten zegarek. Raz jeszcze, bo w dyskusjach, gdy pokazywałem ten zegarek, były takie próby deprecjonowania zdobienia tej Miyoty, a to jest coś, co tak naprawdę jest jednym z najważniejszych elementów tego zegarka, stojących za zawartością, jaką sobą reprezentuje. Mówimy tutaj o zakupieniu mechanizmu półkowego, rozebraniu go i zastąpieniu oryginalnych części częściami wykonanymi na zamówienie, zdobionymi, wyglądającymi znacznie, znacznie lepiej niż oryginał. Pierwszy raz się z tym spotkałem i raz jeszcze powtórzę, jestem pod ogromnym wrażeniem. Jeśli chodzi o kopertę tego zegarka, to mówimy tutaj o konstrukcji 39 mm o wręcz idealnej ergonomii. Jest to fajny, cienki zegarek, który ergonomicznie na nadgarstku układa się jako coś małego. Wiecie, my mamy różne preferencje co do rozmiaru, co do wizualnego rozmiaru zegarka, ale jeśli chodzi o komfort noszenia, to to jest proste. Im mniejszy zegarek, tym komfort jest wyższy. I Scout nosi się jako coś małego, jak coś małego. To jest bardzo wygodne, fajnie leży na nadgarstku, ale ma prezencję zegarka, myślę, że nawet większego niż ta średnica sugeruje, więc mamy tutaj sytuację typu win-win. Ergonomicznie fajnie leży jak mały zegarek, wizualnie ma całkiem taką wyrazistą prezencję na nadgarstku. Sam kształt koperty troszeczkę przypomina mi zegarki Grand Seiko nawiązujące do swojego pierwszego modelu. Nie wiem, nie jest to jakoś takie bezpośrednie odniesienie, nie jest to na pewno homar Grand Seiko, ale ma pewien taki vibe. Została ona wyposażona w również autorską bransoletę Janka, bransoletę, którą zaprojektował, co do której ja nie byłem jakoś specjalnie przekonany. Ja nawet chciałem ten zegarek kupować bez bransolety. W praktyce okazała się całkiem niezła. Wizualnie na pewno pasuje do samego zegarka i jest też w miarę wygodna. Wiecie, ja nie jestem typem bransoletowca, więc dla mnie jest to taki element dodatkowy, na którym być może bym nosił ten zegarek, gdyby nie zapięcie. Uważam, że zapięcie jest fatalne. Jest to przypadek, który omawiałem już kilkukrotnie, gdy taka biżuteryjna, całkiem ciekawa bransoleta jest zestawiona z topornym zapięciem nadającym się do jakiegoś divera z wodoszczelnością 300 metrów. Oczywiście plusem tego zapięcia jest to, że ma mikroregulację beznarzędziową, dzięki której możecie dopasować sobie długość bransolety do nadgarstka, ale myślę, że nawet ta mikroregulacja nie jest tego warta.
Ten zegarek aż prosi się o pięknego, delikatnego motylka, który podkreśliłby walory estetyczne tej bransolety i myślę, że znacznie lepiej by się to spisywało. Zwłaszcza że na rynku są już motylki zawierające w sobie taką małą regulację, więc jakieś rozwiązania na pewno by się tutaj znalazły. Uważam, że jest to największy problem tego zegarka i coś, co raczej sprawi, że nigdy na bransolecie nosił go nie będę, mimo że podoba mi się estetycznie. Uważam, że naprawdę pasuje do samego zegarka. Jeśli zaś chodzi o tarczę tego zegarka, to został tutaj zastosowany szereg zabiegów estetycznych mających na celu taką segmentację, nadanie dynamiki temu wszystkiemu, co jest bardzo istotne w obliczu tego, że tarcza pozbawiona jest jakiegokolwiek logo. Uważam, że jest to najlepiej zaprojektowany element tego zegarka. Mamy tutaj segmentację w trzech płaszczyznach. Przede wszystkim to, co widzimy na pierwszy rzut oka, to takie sektorowe podejście do projektowania z różnymi elementami obróbki w każdym z pierścieni. Pierścień zewnętrzny z podziałką minutową, poniżej którego, czy tam bliżej środka, znajduje się pierścień z takim wzorkiem typu coin edge, wzorkiem takiego żłobienia, świetnie grającym ze światłem. Jest to element nadający dynamizmu temu wszystkiemu. A w środku mamy tarczę z kamienia, w tym wypadku tarczę z ametystu, w której jestem po prostu zakochany. Ona w świetle sztucznym potrafi wyglądać tak wręcz matowo, gładko, jakby był to po prostu fioletowy zegarek. Natomiast w świetle mocnym, w świetle słonecznym, przy lampie błyskowej zaczyna się tutaj robić prawdziwa magia. I tak właśnie stałem się fanem zegarków z kamiennymi tarczami. Nigdy nie sądziłem, że dobrnę do tego punktu w tej mojej karierze kolekcjonera i entuzjasty zegarkowego. A co warto zauważyć, to ten element kamienny został osadzony poniżej zewnętrznych pierścieni tarczy, więc tworzy to nam taki efekt głębi w tym wszystkim. Jakby mało było tych elementów wizualnie dzielących tarczę na sektory, to mamy jeszcze ten element głębi. Wygląda to wprost obłędnie. Jeśli zaś chodzi o indeksy, to nie postawiono tutaj na jakieś fikuśne rozwiązania, raczej na bardzo czytelne, bardzo proste indeksy zachodzące trochę nad element środkowy tarczy, element z kamienia, wykonane z bloków luminowych, co jest pewnego rodzaju hołdem dla DNA zegarka, który w swoim pierwotnym założeniu miał być przecież field watchem.
W zestawieniu ze wskazówkami, które też są dość solidnie wypełnione warstwą luminescencyjną, po zmroku czytelność tego zegarka nadal jest bardzo dobra. Nie jest perfekcyjna, być może do tego potrzeba by było pociągnąć tą warstwę lumy do samej nasady wskazówek, bo jeżeli zawsze mamy takie małe szkieletowanie, to obniża to czytelność, ale nadal jeśli chodzi o mój własny test lumy, test odczytywania godziny w środku nocy, to skauty spisują się znakomicie. Dodatkowo Janek zaprezentował jeszcze ciekawy pasek z jedwabiu. Pasek, który dostałem tutaj do zegarka niebieskiego i przez ten cały czas, przez te kilka tygodni ani razu nie założyłem, bo uważam, że jest to pomysł nieco chybiony. Uważałem, że jest to pomysł nieco chybiony. Dzisiaj po raz pierwszy założyłem, by formalności stało się zadość, by nie wypowiadać się na temat tego paska bez jego sprawdzenia. No i muszę przyznać, że on jest zaskakująco wygodny, aczkolwiek nadal traktuję go jako taką ciekawostkę i raczej nie ma szans, bym kiedykolwiek go nosił. W tej wersji tutaj jest to pasek dzielony na dwie części. W targach Aurochrono zdaje się, że pokazywany był pasek w formie jednoczęściowej, przypominający takie paski NATO, które przepuszcza się pod zegarkiem. Uważam, że w tamtej wersji sprawdzał się lepiej ze względu na to, że do takiego paska jednoczęściowego można zastosować mniejszą klamrę. Tutaj też wracamy do tego samego problemu. Do bardzo wizualnie lekkiego paska została zastosowana ciężka klamra, która przytłacza to wszystko. Ale to są, wiecie, to są naprawdę pierdoły, ponieważ te zegarki są strap monsterami. Wizualnie do tej koperty pasuje niemalże wszystko, co mu wsadzicie. Ale jest jeden haczyk, żeby nie było za prosto. Ten zegarek z niebieską tarczą, z tarczą z lazurytu, ma taki lekko fioletowy zafarb w zależności od światła i wbrew pozorom nie dobierzecie do niego niebieskiego paska. Ja mam, nie wiem, 20 pasków w kolorze niebieskim, żaden tak naprawdę nie pasował. I uważam, że nie jest wcale tak łatwo dobierać paski do kamiennych tarcz. Tutaj z pomocą mogą przyjść na przykład rzemieślnicy wykonujący takie paski na zamówienie, którzy też potrafią skórę zafarbować pod kolor tarczy, co w takim wypadku może być idealnym rozwiązaniem, aczkolwiek taki pasek wyjdzie Was zapewne w okolicach 1000 zł, więc połowę ceny zegarka, ale myślę, że ten zegarek na to zasługuje. A na koniec omawiania samego zegarka to chciałbym wspomnieć jeszcze o obróbce.
To jest ten jedyny element, w którym ten zegarek nie błyszczy. To nie jest obróbka, która dzisiaj zrobiłaby na kimkolwiek jakieś wrażenie. Jeśli miałbym ją do czegoś przyrównać, do zegarków, które pojawiały się na kanale, to jest to obróbka na poziomie zegarków Balticusa, czy też pokazywanego w tym materiale o Balticusie zegarka Cistern. Nie jest to poziom San Martinów, które dostępne są w tym przedziale cenowym, które są wykonane faktycznie wybitnie. Mamy tutaj zegarek zrobiony tak, jak na ten budżet przystało. I gdyby nie ten mechanizm, ta tarcza, to można by było dywagować, czy ta obróbka nie powinna być odrobinę lepsza. Natomiast jeśli wrócimy do kwestii tego, co w tym zegarku dostajemy, to jego cena nadal, to raz jeszcze, to jest ten element, obok którego nie da się tutaj przejść, nie omawiając go rozlegle, bo ta cena jest wręcz niedorzeczna. Skłoniła mnie do zastanawiania się nad sensem całej tej branży. Tutaj Wam pokażę przykład. To jest pasek gumowy do zegarka Chopard Alpine Eagle. Pasek, którego kupiłem bez klamerki, ponieważ na klamerkę nie było mnie stać, w sensie jej cena była tak wysoka, <laughs> że nawet nie wziąłem pod uwagę, by ją kupować. Ten pasek kosztował mnie więcej niż Scout, niż zegarek, niż ten zegarek. Gdybym chciał dokupić klamerkę, to bym musiał dopłacić kolejne około 800 franków szwajcarskich. I tak wygląda ta branża. Tutaj cena tego, co kupujecie, nie ma żadnego związku z przedmiotem, jaki otrzymujecie. Zazwyczaj używam tego określenia w bardzo negatywnym znaczeniu. W przypadku zegarków od Janka jest przeciwnie. Tutaj też ciężko mi odnaleźć korelację tej ceny z samym zegarkiem, z zawartością tego, co za tę cenę otrzymujemy. Bo ta zawartość mnie wydaje się wręcz astronomiczna i ja zachodzę w głowę, jak to się w ogóle opłaca. Jak możliwe było zrobienie tego zegarka w takiej cenie, wsadzenie kamiennej tarczy, wsadzenie tego mechanizmu, tak przygotowanego mechanizmu. A jeszcze a propos kamiennej tarczy, wspomnijcie zeszłoroczną premierę zegarków Denisona z kamiennymi tarczami. To były bardzo proste zegarki na kwarcowym mechanizmie z kamienną tarczą wycenione w okolicach 3,5 tysiąca złotych, które z miejsca stały się ogromnym hitem sprzedażowym tej branży. Ponieważ kamienna tarcza jest czymś, co wcześniej było utożsamiane z zegarkami z wyższej półki i przynajmniej dzisiaj patrząc tak z perspektywy entuzjasty operującego na dzisiejszym rynku, jest to element, którego nie spodziewamy się po prostu w zegarku w tym przedziale cenowym. A co dopiero jeszcze z takim mechanizmem. No ja jestem po prostu pod mega wrażeniem. Ale to jest jeden też z powodów, dla którego ja rzadko chcę recenzować jakieś tańsze zegarki na tym kanale, bo ja często zachwycę się jakimś zegarkiem, zachwycę się pakietem, jaki ten zegarek dostarcza, tym stosunkiem jakości do ceny. Jest wiele wybitnie dobrych zegarków w tych niższych budżetach, które ja w przeszłości kupowałem też ze względu na to, że są tanie. Po prostu no, mogłem sobie na to pozwolić. Tańsze niż jakiś głupi pasek do zegarka, nad którego zakupem się nie zastanawiam. Ale ostatecznie te zegarki zazwyczaj po pierwszym dniu, dwóch, trzech lądowały w szufladzie i nie wytrzymywały u mnie konkurencji z moimi zegarkami ciekawszymi, zegarkami droższymi. W tym wypadku jest zupełnie inaczej. Ja te zegarki faktycznie nosiłem. Myślę, że w ciągu tych ostatnich 3 tygodni były to zegarki najczęściej przeze mnie noszone. I to wcale nie dlatego, że chciałem sobie taką opinię głębszą wyrobić, dlatego też oczywiście, ale mogłem spokojnie ponosić połowę tego czasu i ta opinia byłaby wyrobiona. Więc zegarek ten zdał u mnie właśnie ten najtrudniejszy test tego, czy faktycznie znajdzie drogę na nadgarstek. Ja już nie mogę doczekać się otrzymania mojego egzemplarza i będę negocjował z Łukaszem, czy sprzeda mi swoje udziały w tym zegarku, bo teraz wychodzi na to, że kupienie go na spółkę nie było zbyt dobrym pomysłem. Wiem, że będę nosił. To jest fajny zegarek, który tak bez zastanowienia zakładam i towarzyszy mi w różnych sytuacjach. I czekam na mojego fioletowego, któremu będę mógł zmieniać paski, bo akurat tak się złożyło, że ten prototyp ma na stałe przymocowaną bransoletę, a już widzę ten fioletowy zegarek na białych paskach. To będzie moje duo domyślne i obstawiam, że wiele razy na tym nadgarstku się pojawi. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Nie wiem, czy go mogę nazywać recenzją, jeśli powstał na bazie doświadczeń z prototypowymi zegarkami. Bardzo się cieszę, że miałem okazję z nimi poobcować. Szkoda, że przed sprzedażą tych zegarków nie było takiej okazji, bo wiecie, te zegarki są już niedostępne. To była limitowana edycja wyłącznie z tymi dwoma tarczami, już więcej dostępna w zakupie nie będzie, więc przykro mi, jeżeli <laughs> komuś się ten zegarek w tym momencie spodobał i chciałby sobie zakupić, no ale niestety tak to w przypadku tego modelu biznesowego działa. Od Janka wiem, że pojawią się w przyszłości inne wersje kolorystyczne. Ja już widziałem pierwsze rendery. Na jednego z nich na pewno się zaczaję, ale obiecałem nie dzielić się szczegółami, więc słowa dotrzymam. Każdemu, kto w ciemno zakupił ten zegarek, z całego serca gratuluję. Dokonaliście fantastycznego wyboru. No i gratuluję oczywiście Jankowi, bo jest to naprawdę niesamowity zegarek. Bez względu na budżet. Jest to zegarek, który wiem, że będę nosił, który nie będzie tylko taką ciekawostką, wydaniem pieniędzy z chęci wsparcia fajnej inicjatywy, tylko przedmiotem, na który naprawdę czekam. Takim przedmiotem jak choćby moja Eco Nutra Rivanera, też zegarek od mikrobrandu, który bardzo często noszę. Dobra, nie chcę już przedłużać tego materiału. Dziękuję Wam za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.